Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Tym razem będzie taki update'cik <coughs> odnoszący się nawożenia, podawania CO2 w tymże akwarium oraz taki ogólny update. To może zacznijmy od tego. Tutaj, jak widać, akwarium bardzo zarosło. Mija już powoli drugi tydzień od założenia tego zbiornika. Muszę powiedzieć, że jest to praktycznie moje pierwsze akwarium na bazie ziemi, akwarium ogólnie roślinne, z którego jestem naprawdę zadowolony. Wcześniejsze akwaria praktycznie było tak, że jak coś posadziłem na starcie jakąś roślinę, to ona po prostu gniła i nie dawała rady. Tutaj każda roślina, dosłownie każda, naprawdę bardzo ładnie się rozrasta. Może pokażę to z bliska. Tak wygląda hygrofilia, tak wygląda Linfolia aromatica. Jak widać, no potężna naprawdę. Tak samo pełzacz bagienny już cięty kilka razy. Wszystkie rośliny, tak samo Depilis diandra, Hydrotis salzmani, a nawet Blyksa, co jestem niezmiernie szczęśliwy. Wypuszcza bardzo no, dużo nowych liści, jak widać. Podobnie Polisperma xerophilata. Dosłownie, jak mówię, każda heniu, każda roślinka. Postanowiłem, że już powinienem zaczynać nawozić w tym akwarium. Tak powoli, bo powoli, ale zaczęły się pojawiać braki na roślinkach. Konkretnie na razie tylko zauważyłem na hygrofilii, znaczy nie hygrofilii, tylko zerofilatce, hygrofilia xerophilata, tak? Niektóre listki to są jeszcze stare. Nie wiem, czy to będzie widać. O, tutaj zaczynają się pojawiać tam, nie wyostrzy mi chyba. Zaczynają się pojawiać po prostu braki, więc będę zaczynał niedługo nawozić prawdopodobnie makroelementy, ponieważ mikro naprawdę dużo znajduje się z ziemi ogrodowej. Co jeszcze miałem powiedzieć? Jeśli chodzi o glony w tym zbiorniku, glony są, no nie ukrywam. Lecz, o, tutaj Hygrophila difformis, są to nitki. Lecz ja mam podejście do tych glonów takie, że to są akurat takie według mnie słabe glony, ponieważ za pomocą ręki można, albo pensetą chociażby można to po prostu zdjąć delikatnie z tej rośliny. Nie są one tak wgryzione i nie ma po prostu problemów. Lecz dla mnie najbardziej irytujące jest, o, tam pokażę, no to właśnie, nie wiem, skąd to się bierze. Wszyscy mówią, że to jest zbyt dużej ilości światła. Lecz problem jest taki, że jak spróbuję zmniejszyć ilość światła w tym zbiorniku, to po prostu większość roślin przestanie mi rosnąć, tak samo jak Blyksa czy Marsylia. Przestaną po prostu rosnąć, bo są to rośliny wymagające dosyć sporego oświetlenia. Tak samo wygląda tutaj, te kamienie są po prostu brązowe. Jak już zacząłem tutaj o tym miejscu, plaża, nie ukrywam, okazała się niewypałem. No po prostu masakra. Nie wygląda to ciekawie. Cała jest po prostu brązowa. Tak samo wszystkie rośliny, które były na tej plaży, czyli właśnie gałęzatka, mech i pelia po prostu się tak ogloniły i zbrunatniały, że się nie nadawały do niczego. Tą gałęzatkę też muszę wyrzucić. I po prostu zdecydowałem, że plażę usunę, ponieważ wygląda ona masakrycznie. I znajduje się tutaj także żwirek. Z tyłu będzie Pogostemon erectus. Z przodu natomiast jakieś inne roślinki, zobaczę, co znajdę w sklepie, co mi się osobiście spodoba. Akwarium jest przed przycinką, pokażę Wam, jak to wygląda po przycince. Już którejś z kolei, jak widać, wszystko potężnie zarasta. Tutaj bakopa była, jest dalej, lecz poprzez wąkrotkę oraz hygrofilię polispermę została tak zrośnięta, że praktycznie jej nie widać. Tak samo Ludwigia została zagłuszona przez ten gąszcz roślin. Ten osad także pojawił się na żwirku. Na żwirku dlatego, że nie ma po prostu takiego ruchu tym żwirkiem, nic nie przekopuje tym żwirkiem. Do tej pory podawałem tylko karbo. Teraz zacznę prawdopodobnie, tak jak wspomniałem, mikro w bardzo małych ilościach. Nie zna się nawożeniu, więc dlatego ja zawsze staram się tak powoli zaczynać z nawożeniem w zbiorniku.
Lecz tak jak wspomniałem, jestem z tego akwarium bardzo zadowolony. Jeszcze miałem wspomnieć, poprzednie kiryski, które kupiłem, te kiryski pigmejskie, okazało się, że jeden z nich nie jest to kirysek pigmejski, lecz jest to kirysek tak zwany mini dwarf, czyli tłumacząc mały krasnoludek, mały karzeł. Tak to było określone w sklepie. Trochę dziwne dla mnie, ponieważ jak sprawdzałem w encyklopedii, jest to poprawna nazwa tego kiryska to jest Corydoras leopardis mini. Tak się nazywa prawidłowo, jest to podobno bardzo mało spotykany kirysek. Jeden się trafił. Teraz akurat wam nie pokażę, bo przy takim gąszczu roślin te kiryski widzę raz na dzień lub dwa. One się tam kryją w tej Hygrophilidiformis. Co tu jeszcze powiedzieć? Jeszcze, nie wiem, czy to widać. Wydaje mi się troszkę, że ta woda nie jest taka super przejrzysta. Czasami jest troszkę ona zmętniona. Na filmie tego dokładnie nie widać, ponieważ aparat strasznie tak wyjaśni i wybiela to akwarium. Ta woda jest troszkę ciemniejsza, lecz troszkę według mnie wydaje mi się, że zmętniona. Także za chwilkę Wam pokażę, jak zbiornik wygląda po przycince. Także widzimy się. Także po przycince tak to się prezentuje. Już powoli zaczynam kształtować sobie te roślinki. Tutaj obciąłem Micrantheum, Hygrofilię polispermę, tą zerofilatę i trochę innych gatunków. Plaża tak wygląda. Trochę zmniejszyłem, ponieważ chciałem zostawić akcent plaży. Tutaj się znajduje już żwirek ten sam co tam. Na razie znajduje się tu tylko wąkrotka białogłowa. Tak jak wcześniej wspomniałem, tam będzie jakieś inne roślinki. Coś wymyślę. Jeszcze nie wiem. Zostawiłem akcent plaży, ponieważ jakoś tak miałem ochotę, mi się tak spodobało. Na początku plaża była dla kirysków, lecz jakoś one w ogóle nie są tym zainteresowane, ponieważ jak już może wiecie, jestem projektantem ogrodów i moja praca polega w domu. I jak sobie tutaj pracuję przy komputerze, to co jakiś czas spojrzę na to akwarium. I z tego co zauważyłem, te kiryski praktycznie w ogóle ani razu ich nie widziałem na tej plaży, a jest ich 7, więc widać, że mi się to chyba nie podoba.
A naprawdę długo tutaj patrzyłem. Dosyć często, a one w ogóle są praktycznie niezainteresowane tą plażą, jakby się po prostu bały, bo nie wiem, czy za jaskrawe, czy coś im się nie podoba. Nie mam pojęcia. One wolą sobie tam buszować w roślinkach. Tak jak widać CO2, no wiem, bąble masakryczne z tego, dyfuzorka. Kostka lipowa już jest, niedługo będzie zamontowana. I tak jak jeszcze raz wspomnę, jest to moje praktycznie pierwsze akwarium, takie typowo roślinne, z którego jestem na 100% zadowolony. W poprzednich akwariach popełniłem bardzo wiele idiotycznych dosłownie błędów, ponieważ aż śmieję się po prostu sam z siebie, ponieważ mój pierwszy trawnik był z Hygrofilii polispermy, która się w ogóle nie przyjęła, co świadczy o świetle i mojej zerowej wiedzy na temat trawniczków. Kolejny trawniczek był z Rotali Rotundifoli, także genialny pomysł, po prostu super. <clears throat> Myślałem, że to fajnie wyjdzie, lecz no wiadomo, człowiek popełnia dużo błędów. <clears throat> Teraz już zdecydowanie typowe trawniki, czyli Henio, Marsylia kolczasta oraz roślinki na innych planach się prezentują bardzo ładnie, jestem z nich bardzo zadowolony. Rośliny z przecinki praktycznie od razu znalazły właściciela. Także jestem bardzo, a to bardzo zadowolony. Szczególnie jestem zdziwiony tą, że Blyxą Japoniką, która nieoczekiwanie się przyjęła. Wszyscy, znaczy w sumie ja myślałem, że nic z tej rośliny nie będzie. Miałem jej w ogóle nie zamawiać, ale dostałem w zestawie, więc myślę, a posadzę ją tutaj. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Kończy mi się już bateria, ale widzimy się wkrótce. To także do zobaczenia. Cześć.